Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu, moi drodzy, my widzimy się w kolejnym odcinku. Jestem mega podekscytowany, ponieważ bardzo podoba mi się ta gra, jest świetna moim zdaniem, a przed nami jeszcze nie, nie do końca prolog i biegniemy w tym odcinku ostrzec Derwisa i resztę, ponieważ bardzo mocno się sprawy pokomplikowały. Jeżeli nie wiecie, co się stało, to moi drodzy, zachęcam was do obejrzenia pierwszego odcinka serii Assassin's Creed Mirage, moi drodzy, w wersji Master Assassin, czyli najnow-, najlepszej, najbardziej wypasionej wersji, jaka powstała z tym asasynem. Mamy wszystkie dodatki, wszystko, co może być. E, czy tutaj na dole też jest ochroniarz? Też jest ochroniarz. Mm, ogłuszmy jego, bo tutaj musimy poruszać się bardzo, słuchajcie, ostrożnie. Szuka nas, no, szuka nas cała straż kalifa. To cicho. A po cichu, oczywiście, że tak, po cichu. Tu Dominika się już do mnie śmieje, żebym robił to po cichu. Nie, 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 nie zabij się. Dobra, żyjesz. E, no, żebym to robił po cichu, bo no, jak już wam mówiłem w poprzednim odcinku, zawsze kiedy zaczynam... O, o, o.
I will not be safe for certain if I do not use these guards.
Zawsze kiedy, słuchajcie, próbowałem zrobić coś po cichu w Assassin's Creed Valhalla, kończyło się rozróbą i rozpierduchą, więc to... Dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. O mój Boże.
Basim. Basim! Avert your eyes! There is nothing we could have done.
Nothing! If the Khalifa were alive, this would not have happened!
Watch where you point your blamey little finger, Basim. It was your idea to steal from the palace. Also that you can impress your cunning friends. I saved us.
You killed them! You did this!
It came from over there!
I hope I never see you again.
Hurry!
All of them dead. When it was me they sought to punish. I, I, I cannot be here. I cannot.
No, to tego się, słuchajcie, nie spodziewałem ani trochę. E, wszystkich, nawet dzieci ponabijali na pal, masakracja. E, no, kosmos po prostu, szczerze powiedziawszy. No, no niestety, wiecie, no wydaje mi się... O. Wydaje mi się, słuchajcie, że ta śmierć kalifa nie była potrzebna, ale no wiecie, jak to jest w momencie, kiedy em, działa impuls, no i to był właśnie impuls, którym kalifa zabiła, no ale przypłaciło za to sporo ludzi życiem. Uciekamy, moi drodzy, no nic nam nie pozostaje, tylko uciekać.
Stop! Is it him? Look, I think so. Good enough. Move.
Nie no, powiem wam, klasa.
What are you doing? Don't think.
Oj, moi drodzy, skok wiary. No taki trochę nie wyszedł. Taki trochę nie wyszedł ten skok wiary, ale no nie był profesjonalny. Ale mamy koniec intra Ubisoft Original. Moi drodzy, no skok wiary <laughs> pierwszy wyszedł mu naprawdę kiepsko. Względem oczywiście poprzednich serii, bo no w każdej ten skok wyglądał trochę inaczej. Basim można było powiedzieć bardziej chyba spadł. Chyba, ba- o, o, to on ciągle ma ten sen. Jestem ciekawy, z czym to się wiąże. Bardzo mnie to ciekawi, czemu ten stwór, czemu to coś mu się śni ciągle. No i gdzie my jesteśmy? W ogóle gdzie my żeśmy się budzili? Czy my skakaliśmy z wieży?
A new day, another task.
Wyzwanie podstawowe ukończono, otrzymujesz P D Ubisoft Connect.
I should get back.
Zobacz wyzwania, tab. Nie wiem, czy wy to widzicie, bo mam e, ogólnie, ja sobie może zerknę, czy wy to widzicie. Nie, wy tego nie widzicie. E, włączyłem sobie wyzwanie zręczności, dokonaj zabójstw nożami do rzucania, dokonuj zabójstw nożami do rzucania, uży-, unieszkodliwiaj przeciwników bombami. No jest sporo tutaj do zrobienia. No ale sto to sto. E, moi drodzy, więc będziemy to wszystkie zadania robić. Wróć do treningu, nowy początek. Czyli co, my w trakcie treningu jesteśmy gdzieś? No dobra, zobaczmy w ogóle mapę. A, mapa świata jest niedostępna. No dobra, no to czyli prowadzimy jakiś trening. No to idziemy. Jedzenie z garnków i jedzenie roślin e, zregeneruje nasze zdrowie. Nie no, mi się bardzo podoba, świetnie wygląda ta gra. Naprawdę świetnie wygląda ta gra. Nie mam tutaj nic do zarzucenia graficznie. No, Valhalla fajnie zaskakiwała, a tutaj to już w ogóle.
We will. There you are. Are you ready?
I, uh... I think so.
Put yesterday out of your mind. It has no bearing on today. Get dressed and we can begin.
No i chyba zaczynamy tak naprawdę trening asasyński. E, fajnie, że jest to pokazane od samego początku, czyli jak będziemy przechodzić takie tutaj, em, zobaczymy, jak to wszystko wygląda. No na razie nastrój nie jest za piękny. Ćwicz skok wiary.
Go on, Basim, like we practiced.
No dalej, Basimie, tak jak ćwiczyliśmy. No dobra.
Yes, Master.
Wjeżdżamy, bo ten pierwszy skok wiary, słuchajcie, wyszedł, mm, bym powiedział, e, niezadowalająco. Gdzie tam mamy dostać? Aha, dobra. Skok. Opa. Wspinaczka skalna, wspinanie y, y, się na skały, naturalnie skały jest możliwe tylko tam, gdzie są wygodne chwyty. Uważnie zaplanuj drogę wspinaczki, zanim ją rozpoczniesz. Aha. Czyli tu nie jest tak, że w Assassin's Creed Valhalla i...
Training.
Y, do, ogólnie przyzwyczajcie się, że będę dawał wiele porównań. Ja rozumiem, że ta gra jest powrotem do korzeni tej gry, natomiast w Valhalli można było się wszędzie i w Origins wspiąć.
Yes, Master!
I've seen enough. We will try again tomorrow.
I felt fine.
No nie, no to nie.
I can see it in your body. You lose focus too easily. The leap of faith is a crucial step on your path to initiation. It is one of the Brotherhood's first and most sacred rites. To perform it successfully, you must first center your mind, body, and spirit. Embrace the fear. Quiet it. Find the stillness and let go.
Yes, Master.
Let's return to the camp.
May I ask you something?
You may.
Back in Anbar, at the palace, I witnessed a meeting between the Khalifa and five masked men, order members. The Khalifa was meant to protect the object they discovered, but he knew nothing of their plans for it. He did not even know them by name. How does the most powerful man in Baghdad bend such a fearful knee to the faceless?
The Order has held dominion over such men and their empires for centuries by convincing them of their truth, that they are the natural arbiters of the world. The Khalifa was but their puppet, and the same will be true of whomever succeeds him. The entire Khilafah is under their influence.
Już niedługo, już niedługo, bo szkoli się pewnie jeden...
Basim, speak with Fuladh and see if he needs help. We will continue your training later.
Yes, Master.
Jedzmy. I mamy porozmawiać z nim, tak?
Have you seen Mentor Rayhan in camp?
He is preparing to receive the Tahiri emissary, Master.
Thank you.
Znajdź flo, flow, yy, Faulda. O, Fauld.
How is Noor, the brave eagle?
Will he fall or will he soar?
You will soar, Ya Sadiqi. Inshallah.
Thank you. We have a similar spirit, you know.
What gave you that idea?
One of the Banu Musa was angry at you and you were unfazed. Remember?
I did not touch his hammer.
You refused to apologize for something you did not do. I respect that. Stubborn, like me.
I have been called worse. Have you seen Fuladh in camp?
O.
I have seen him speaking to Ahmed near his office.
أراك لاحقا.
Dobra, gdzieś go widział. Gdzie? I gdzieś tam. No ogólnie fajna miejscówka, taka. Z reguły asasynowie się kryli w jakichś takich, wiecie, e, miejscach, bym powiedział... A, tam jest. W takich miejscach bym powiedział takich innych, a tutaj takie jakieś skalne, otwarte tereny.
Ah, what is this in the corner? Here, a small design.
It is my signature, so you know I created this, and not Al-Hassan, or worse, Abu Jafar. I guess you understand, Wadan.
Ah, Basim, how are you? Yes, Enkidu, food is coming. He is intelligent, and intelligence is supposed to rhyme with patience. Reminds me of someone.
Have you been speaking to Master Roshan?
Have patience. Be kind to your progress.
I will take this to heart. Roshan asked me to come see you.
Ah, yes. Rebecca needs leather strips. Can you fetch those from the storeroom?
I shall, Fuladh.
Araka lahikan.
Wy tego nie będziecie widzieć, moi drodzy, ja sobie zrobię, zobaczę, jak tam F P S-iki w grze. Mam takie wrażenie, że jakby takie ścinki były, albo może to przez blur, w razie pobiera GeForce informacje na temat klatek i nie pokazuje mi nic. Na razie gram na bardzo wysokich, bez żadnego D L S S, ani nic z tych rzeczy. My mamy iść gdzie?
Rebecca needs leather strips from the camp storehouse.
Gdzieś tam.
I must find those for her.
Czyli gdzie? I tu.
That is not it. It is hard to find anything.
Albo mi się po prostu tak wydaje, wiecie. Ja byłem bardzo przyzwyczajony. Chociaż nie, no są takie. Nie zapomnijcie o piórach w Falloutie. Pamiętaj, aby przygotować pracownikom motoryzacji sieci po przesłaniu wszystkich e, zakrwawionych piór i meldunków z misji. No, no tak, bo to było... Mm, oni zostawiali właśnie takie pióra.
No, that is not a strip of leather.
Zabijane osoby były namaszczane takim piórem. Krew się na pióra zbierało. I, i wtedy była, że misja zakończona. Tu pewnie czeka nas to samo. Standardowo. Będą paski?
These forces within the Caliphate are beginning to put pressure on us.
Forces? You mean the Order, Aban?
I can only speak of what I know, Ya Saderi. The Caliph wishes to nullify the rebels, and if you persist in giving them support, we cannot assure you protection from any Caliphate response.
The rebels supply us with information in Baghdad. Without them, we are blind.
Be that as it may, Governor Muhammad is very committed to showing that he can end this rebellion swiftly.
I do not doubt that.
I came to warn you. Things are moving fast in Baghdad. You may have to act sooner than expected.
I hear you, Aban.
Mhm. No jak zwykle wszystko się komplikuje. Przynieść paski Rebece. No to lecimy do Rebeki.
So the Tahirids who govern these lands are the only thing standing between Alamut and a full-scale attack. A fragile peace. How long will it last?
I jest Rebeka. Nie, to nie jest Rebeka chyba. Albo to Rebeka. Kurde, klikam F zamiast E.
How does construction go?
Ah, it is taking longer than we expected, Ya Sayyidi.
That must be frustrating.
Uh, Mentor Ryan is a wise man, but he speaks of this mountain as if it was destined that we build here. We have patience and follow his guidance.
Master Roshan tells me I must not be in a hurry to rush back to Madinat as-Salam.
I would not hurry at all. Baghdad is different now. It is very dangerous.
No cóż. Normalne.
لقد غفل بطليموس عن شيء
Pierwsze ostrze droga Roshan. Do listu dołączam rzadkie znalezisko, starożytny szkic pierwszego w historii ukrytego ostrza. Widzisz tytuł zguba e, Kserksesa. To była broń Dariusza. Nie wiem, czy znasz sławny przodek powrócił po zdradzie do swojej ukochanej Persji. Pomyślałem jednak, że odeślę ten wizerunek jego ostrza na jego ro- rodzinne, rodzime brzegi do ciebie. Itmos grecki. Miło. Zapomnij o mnie, a zdechu. Mówią mi, e, mówią mi, że wciąż poszukujesz, wciąż gonisz za plotkami, wzywasz mnie po imieniu. Kobieta, której pragniesz, nie żyje, a wraz z nią umarło to imię. Jestem Roshan, niczyja córka, siostra wielu. Tępię swój ból w brat, e, braterstwie. Ty nie możesz stać się jego częścią, gdyż jego sprawa jest okrutna dla takich jak my. A nie pozwolę, żeby stała ci się krzywda. Zwróć, stary przyjacielu, nie szukaj mnie więcej. Wow. Dużo takich ciekawostek będzie. Mm, czekajcie, ona jest na dole, bo tu pokazuje dół. To spadamy na dół. Bam! Ciach, no. Widzicie, jak się ładnie porusza? Dobra, lecimy zanieść te paseczki.
Rebecca?
Basim, Basim. Are you just wandering the camp aimlessly now?
No, I have this leather for you. Will it do?
Apparently, you've moved past the wooden swords. I protested, but Roshan insisted. Here is your dagger. And your sword. I am proud to have worked on them.
O kurde, dostajemy miecz i sztylet.
This blade has character.
Why would I make anything less than unique?
I am in your debt. I was not expecting new weapons today.
Repay me by using it on the Order. Make them feel the sharpness of its character.
Czyżbyśmy teraz byli przed treningiem normalnymi brońmi? Zobaczcie, fajnie tutaj.
Roshan said you had further training today. Show her that new sword of yours.
I look forward to it.
Zobaczcie, mamy miecz z ty- tutaj przyczepiony i z tyłu.
Blessings upon you, Basim.
How does training go, Ya Sadiqi?
Noor showed me a new way to grip my knife, and it has improved my accuracy greatly. If you throw it just so, it sails through the air, swift and true. Shall I remind you how to grip a knife?
Wyposaże, wyposażanie się w narzędzia. Otwórz koło narzędzi za pomocą G.
Aby wyposażyć się w jedno z nich, dodatkowe miejsce narzędzia będą dostępne w ramach drzewa umiejętności. A, czyli trzeba przytrzymać G. Mamy pochodnie, nóż do rzucania. Nóż do rzucania. Przytrzymaj, e, aby wycelować nożem do rzucania, następnie lewy przycisk, aby nim rzucić. Trafienie przeciwników zasłoniętych pancerzem miejsca przyniesie lepszy efekt.
Ya Ilahi, well done.
Eee. To udaj się na miejsce treningu, aha. No kurde.
You have inspired me to train harder.
This is the way to Sodom.
Już nie mam noży chyba. Nie ma noży, nie ma, nie ma, nie ma. Dobra, czy, czyli po takich skałach my nie możemy się wspinać? No nie, dobra, bo no w Valhalli czy gdzieś to już by przeszło, słuchajcie, już byśmy mogli mogli się normalnie tutaj wspiąć, a tutaj było mówione, że żeby dobrze przemyśleć to wspinanie się, bo, bo może być ciężko. Tu jest jakieś drzewo, czy by to drzewo dawało nam drogę? No oczywiście, że tak, zobaczcie. Nie tak, nie tak, nie tak. Albo nie tak. Tak, o. Hmm, to gdzie tu na bok? Wjeżdżamy tu. Wyciągi, użyj. A, standardowa procedura. O, możemy z nim pogadać. Porozmawiajmy.
Assalamu alaikum, ya Sadiqi.
Walaikum assalam. Did Fulab send you?
No, he did not.
You're not here to help move these rocks?
I am quite sure that was not me.
I do not mean to be rude, but I have no time to talk. I must figure this out.
I will leave you to it then.
Dobra. O, lecimy. No ładne, ładnie tutaj, ładnie. No muszę przyznać, że naprawdę tutaj... Wow, ty, a tu się fajnie przechyliło. Jeszcze nie widziałem. O!
Good work. Until tomorrow. Basim, time for combat training.
I was surprised when Rebecca handed me this. Is a sword not a coarse weapon for a hidden one?
As hidden ones, we must become proficient with a number of weapons. You never know how a fight will escalate. Anyone can wield a sword, but how will you use it?
I am here to learn that, Master.
Are you truly here?
Well, yes, I believe so.
You are here in body, but are you here in mind and soul?
Is this a riddle?
No, it is the difference between life and death.
O.
Make sure you target and circle around me. Never turn your back on your opponent. Yes, better.
Dobra.
Show me your quick stabs first. Good. I'm waiting for you. Yes. Excellent. There are times when we must put more force into our attack to cause more damage.
Co chwilę zmienia to jest oświetlenie.
It will leave you exposed, so time it properly. Now go!
No dobra, ile mam tak atakować?
What are you waiting for?
Shift, przytrzymaj. A, to chyba tak.
That's it. Come in strong.
Aha, to tak.
Excellent. Now, for defense, you can parry the attacks of your opponent. After a few successful parries, your opponent will be stunned. Try to parry my attacks.
Q.
Uh, uh, yes.
No dobra, dziwnie, tak ciężko, bo dużo... No.
Mm, that's good. Mm, excellent. Some attacks cannot be parried and must be dodged instead.
Ciekawe czym, spacją czy altem?
Prepare yourself.
Czy altem, dobra.
Stay out of your head.
Dobra, to trzeba wyczuć.
Good work. Ah, that's the way. Yes, well done. Now, let us try a free fight together. Use what you've learned. Mm, that took me by surprise. Well,
E, kondycja uległa zużyciu, jest ona wykorzystana podczas walki uników. Brak kondycji sprawia, że nie możesz stosować uników, regeneruje się ona stopniowo. Dobra. O kurwa, ciągle mocno atakuje. Ciągle ma te silne ataki, nie mogę nic sparować. Okej.
Czym?
Hey, wake up! Bring your head back to
Ah! Take that!
Where did that come from?
Ups.
We are done for today, Basim.
Why must we stop? I learn nothing from failing.
True learning requires action and stillness in equal parts. You have made the action. Now seek the stillness. Do not rush your training. Be patient. Failure is a part of progress. Think on these words and come back better.
Yes, Master. I will.
Good. See you later.
A, to tutaj te wieże z początku, z początku tam e, przygody.
Ahmed will soon go back to the House of Wisdom. I fear he may end in the middle of a snake's nest.
I know how close you are to your brother. We shall learn more soon. Then we can act.
Assalamu alaikum, Abu Ja'far.
It is Ahmed.
Ahmed, my apologies.
Do not worry. Come and warm yourself by the fire.
Our brother Ahmad is leaving us tomorrow.
To Baghdad, the House of Wisdom.
The House of Wisdom?
We have been working there, my brothers and I, for years. I still have some things to work on. Science waits for no one. And I will fulfill my duty as a hidden one by becoming your eyes and ears among the scholars.
Fuladh, tell Basim the story of the feather.
Our tradition of the feather comes from Egypt. They represent the feathers of Ma'at. The feathers of the heron were dipped in the blood of the targets. These would be left for the Lord of the Duat to judge. It is important we remain humble and know our place in the process. We are messengers of justice and not the final judges.
Will anyone help me on patrol tonight?
I will come with you, Noor. I must get my body moving if I'm to warm up tonight.
I am grateful. Let us go.
No te pióra to jest taki no, smak, bo właśnie się zabijało i zawsze maczał Altair, maczał pióro i chował je.
Are you coming, Basim? Leave the stories for later.
May I speak to you in confidence?
You know you can.
Wyposaż się w pochodnie, nie ma problemu.
I overheard Mentor Rayhan speaking to an emissary earlier. Mentor Rayhan asked if we may come under attack for dealing with rebels in Baghdad. Are we safe here at Alamut?
I do not know, but I pity the people who attack this nest of eagles. How goes the watch?
Nothing happening at all on Alamut, and I am so hungry. We did not make it to the main canyon.
Excellent. We will start there. Thank you.
Come, Noor. Follow me.
Udaj się do punktu obserwacyjnego. Gdzie ten punkt?
Are you looking forward to your initiation?
Yes. It feels like I have been preparing my whole life for this.
I could not sleep the night before my ceremony, from excitement and a small bit of fear, if I am to be honest.
We all fear the unknown, but a greater unknown awaits on the other side of initiation.
You speak of the Order.
I see them as monsters from a tale, hiding in dark corners, down dark alleys.
The difference is that this is Mohja.
Magnificent!
Soon, you shall have one of your own.
Fuladh introduced me to an eagle named Enkidu. He said we have much in common, and not in a complimentary way.
She sees something. Follow me.
O. Musimy przeprowadzić, słuchajcie, śledztwo w kanionie, ale e, z tego co widzę, gramy już trzydzieści minut, tak więc moi drodzy, śledztwo w kanionie przeprowadzimy, słuchajcie, już w kolejnym odcinku Assassin's Creed Mirage w wersji Master Assassin, tak więc już niebawem e, się widzimy. Dziękuję wam za oglądanie i życzę wam miłego dnia lub wieczoru. Cześć!